Cześć, dzień dobry, kolejna część projektu Zero. Najpierw zacznę od tej kolorówki, którą jak wiecie tutaj mam. Co do kolorówki, to też od razu Wam powiem, mogłam się pomalować tylko dwa razy w ostatnim miesiącu. A to dlatego, że pani kosmetyczka mi dała mocniejszy kwas na buzię. Skóra się bardziej łuszczyła i każde nałożenie podkładu wiązało się z tym, że brzydko to wyglądało, bo uwydatniały mi się suche skórki, te, które schodziły. Dlatego w ostatnim miesiącu pomalowałam się tylko dwa razy i nadal nie napełniałam jeszcze tego pojemniczka, więc w dalszym ciągu ten podkład jest jeszcze ten sam, czyli z Eveline Better Perfect. On oczywiście jest idealny do mojej karnacji, to jest ten najjaśniejszy, a to dlatego, że jak też już mnie mieliście okazję poznać, ja jestem bladziuch, więc ten kolor jest idealny dla mnie, bo ja buzi praktycznie nie opalam, ze względu na to, że też wychodzą mi różne przebarwienia, więc żeby tego nie pogłębiać, to tak się to właśnie dzieje. Ja tutaj sobie tak stopniowo przesuwam, bo gdzieś nieco inaczej ułożyłam ten kadr, w którym nagrywam. Więc może zrobimy sobie to tak, że tam będę odkładała te produkty, które już po kolei Wam pokazałam. Tutaj, jako że się malowałam dwa razy, to jest malutkie zużycie, tylko właśnie ja muszę sobie to gdzieś pod światło znowu popatrzeć i moment, bo biały mazak jeszcze mi jest potrzebny. Ok. Zaraz do Was wrócę przed kamerkę, tylko sobie zaznaczę, bo dwa razy psikałam, jak się malowałam, bo tak jak Wam też wspominałam, ja chcę się pozbyć tego fiksera do zera, bo ja już go praktycznie nie potrzebuję. Więc mamy kolejne zużycie. Ja też dokleję taśmę tradycyjnie klejącą, żeby mi się to nie zmazywało. To jest sposób, który odkryłam ostatnio i to mi się świetnie sprawdza. Od miesiąca, bo teraz mamy jaki miesiąc? Boże, zapomniałam. Kwiecień. Teraz mamy przecież miesiąc kwiecień. Mi się to myli jeszcze z marcem, mimo że marzec już upłynął. To ja w kwietniu, a może w święta wielkanocne też będzie okazja, wiecie, żeby się pomalować, więc zobaczymy, jak to będzie. Bo ja co miesiąc nagrywam ten projekt zero, więc zobaczę jeszcze, jak to będzie wychodziło. Ok, to tak wygląda to zużycie. A co jeszcze mam z kolorówki? Właściwie do makijażu. Tutaj też tej bazy używałam, ale jako że już jest ta baza na samym końcu, już sobie nawet ją ostatnio odkręciłam, to już praktycznie nie widać, wiecie, tego zużycia tak jak standardowo. Więc ja już to po prostu do samego końca będę używała. I nie ma co robić kreski, bo już zbytnio nie jest to widoczne. Jest to tam na samej górze po prostu już ten poziom.
Ta baza jest mega wydajna, więc tak naprawdę dużo na buzie nie trzeba, żeby z niej korzystać. Oczywiście do tej bazy wrócę, jak tylko wykorzystam jeszcze te z AliExpress z SPF-em. Kacper ostatnio polecał takie fajne kremy z SPF-em, więc ta baza, już nie będę jej musiała kupować, tym bardziej, że jak wiecie, nie jestem pewna składu, mówiłam Wam to ostatnio, więc wolę już teraz kupować produkty w miarę sprawdzone, tak żeby nie zaszkodzić sobie, jeżeli chodzi o pielęgnację i buzię. Więc tutaj mamy bazy do makijażu. Tutaj mamy tą mgiełkę, co Wam teraz pokazywałam. Z rzeczy do makijażu jeszcze tutaj mam puder. Na pudrze właśnie jestem ciekawa, czy będzie widoczne zużycie. Chyba jeszcze nie. Zaraz zobaczymy, czy będzie widoczne zużycie na... Kurczę, nie tą stroną, sorki. <laughs> Złą stroną, sorki, że tak czaskam, ale chcę Wam to pokazać. O, jest widoczne zużycie, spójrzcie. Też widzicie, jak dwa razy się pomalowałam, to zużycie jest widoczne, więc już zaznaczam transparentnym mazakiem, chociaż może teraz weźmiemy sobie czerwony. Moment, zaraz znowu do Was wracam. Transparentnym mazakiem. Fajnie, bo przynajmniej na jakichś kosmetykach to zużycie, widzicie, jest widoczne, więc super. To mamy kolejny produkt, na którym coś widać. Puder ten akurat używam na całą buzię poza okolicami pod oczami. Pod oczy mam inny puder, którego nie mam w projekcie Zero, więc fajnie. On jest transparentny, super się sprawdza. I coś, co mam z kolorówki, gdzie zużycia widać, jak wiecie, nie będziecie. Zaraz do tych dwóch przejdę. Tutaj są te cienie. Ja je używam, ale wiecie, wystarczy niewielka ilość tych cieni, żeby były one widoczne na powiece. Jeden jest taki fajny, jeden i drugi zresztą jest metaliczny. Jeden bardziej srebrny, a drugi właśnie podchodzi bardziej pod taki brązowo-bordowy kolor. Mega ładnie się prezentują z różnymi cieniami, tymi podstawowymi. Tutaj mam oczywiście jeszcze z Yves Rocher stary tusz, tak, nadal go używam. Ja go wtedy reanimowałam kroplami pod oczy, ale jeszcze daję radę. No i mam te produkty, na których tutaj zużycia, bo tylko użyłam ich dwa razy, więc ostatnio były te cypelki, to ja po prostu na razie zmniejszam te cypelki, w ogóle nic nie oszczułam od ostatniego projektu Zero, więc tu nawet nie mam co mierzyć. Zmierzę to przy następnej okazji. I coś, gdzie będzie widoczne niewielkie zużycie, bo jak wróciłam z Warszawy, tak użyłam tego też może z 2-3 razy, bo jak wiecie, ja wolę kremy do rąk, ja nie lubię zbytnio tych oliwek do skórek, a jeszcze mam dwie takie w zapasie, jak ostatnio patrzyłam, myślałam, że jest jedna, a mam dwie, więc niespodziewanka. Tu jest niewielkie zużycie, niewiele pod tą kreską, którą ostatnio robiłam, bo ta kreska była też dość gruba, więc ja nie będę tu dziś nic zaznaczała. Zostało jeszcze tyle tego produktu, niby dużo, niedużo, ale jednak jeszcze jest. No i coś, gdzie zużycie będzie większe, to będzie nowa rzecz, którą dodam <clears throat> do projektu Zero.
Już Wam pokażę. Tu jest ten Lancôme Eclat, gdzie oryginał, jak widzicie, jest tutaj z boku. Jest niewielkie zużycie, a to dlatego, że bardziej się męczyłam to Made in Lab z Coco Chanel Mademoiselle. Zaznaczę sobie tutaj tylko poziom, bo mówię do Was, ale widzę, że ten kadr nie jest zbyt fajny, jak ostatnio nadawałam, więc ja kolejnym razem znowu się poprawię. Chciałam wypróbować coś nowego, ale widzę, że nie wyszło. Kurczę, brzydko to zrobiłam. Moment. Brzydko to namalowałam, bo tutaj mi się to rusza. Jeszcze raz. O, teraz powinno być ok. Już Wam to pokażę. Tyle zużyłam tego produktu, bo ten produkt, plusem jest to, że Made in Lab do tych flakonów wlewa do samej góry, więc tu praktycznie do samego szczytu był ten perfum, więc tak naprawdę można powiedzieć, że tyle jest już jego mniej. A to dlatego, że bardzo intensywnie, tu już zaznaczę kreskę i Wam to oczywiście pokażę. Ten Coco Chanel Mademoiselle, oczywiście już ten zapach mi się na samą myśl nie uśmiecha, żeby go używać, no ale spójrzcie, zostało go już tylko tyle. Tu jest ta kreska granica, tu jest jeszcze grube szkło. Zostało go bardzo mało, to jest ten Coco Chanel Mademoiselle. Oczywiście znowu się pomalowałam tradycyjnie. Jak tylko go zużyję do końca, to będę przeszczęśliwa. I jeszcze tak naprawdę oprócz tego i oprócz tego został mi jeden flakon, którego jeszcze w projekcie Zero nie mam. I to będą ostatnie 4 flakony w moim życiu z Made in Lab, które ja zużyję. Sama już kupować nie będę, bo tak jak Wam mówiłam, nie jestem zadowolona z trwałości. Nie dość, że psikam tego bardzo dużo więcej niż standardowo, jak używam perfum, to bardzo szybko ten zapach ucieka, ja go praktycznie nie czuję i no nie jestem zadowolona. Dla mnie to jest, nie opłaca się po prostu wydawać na to pieniędzy. Czyli tutaj poziomy mamy zaznaczone na tych dwóch, a tutaj mamy nowość i muszę się posłużyć drugim telefonem, bo zapomniałam, co to jest za zapach. Też go kupiłam z polecenia, ale zapomniałam, jak ten perfum się nazywa. Nigdy jeszcze nie miałam oryginału. I on docelowo trafi do projektu Zero, a to trafi dlatego, że jak skończę ten Mademoiselle, to wtedy, jak wiecie, potrzebuję dla różnorodności też czegoś innego. Więc już patrzę 54, Made in Lab 54 w Google'ach. Czyja to jest inspiracja? Moment. Chcę Wam to pokazać. Inspiracja Lancôme. Spójrzcie, tu Wam pokazuję na telefonie.
A, Trezor, to jest ten zapach Trezor, który jest dość popularny. Oryginał wygląda w tak, taki diamencik za 980 zł. O, to Wam może trochę oddalę. No i ten zapach jest ciekawy, ale wiecie, nie będę wydawała tyle na oryginał. Akurat sobie też go wącham. Jest dość inny, specyficzny, ciekawy. Tutaj widzę, też są to zapachy orientalne i wanilia jest w tym zapachu. Ja osobiście lubię wanilię. Ale czy będę później do niego wracała z tych innych moich perfumów, które mam z dwóch różnych firm, gdzie używam zamienników, to jeszcze zobaczę. Będę go używała bardziej na co dzień i sama później ocenię, czy on mi będzie tak samo przeszkadzał w dłuższej perspektywie jak ten Mademoiselle, czy jednak się do niego przekonam. Więc w ramach takiego testu będę go używała. Flakon, jak widzicie, jest cały i to jest to, co Wam mówiłam. Ja go może psikłam raz na jedno wyjście, a oni właśnie do maksa zapełniają te flakoniki, więc cały zawsze flakon jest zapełniony tą wodą perfumowaną. I w sumie to wszystko, już nic więcej w koszyku nie mam, więc ten nowy zapach dochodzi do projektu Zero. Ten jest oczywiście ten mój oryginalny. Jak tylko potrzebuję wyjść na dłuższe wyjście, to robię tak, że psikam się trochę tym i dodaję sobie po prostu oryginalnego zapachu. A tu po prawej stronie, jak widzicie, jest ta cała kolorówka. Tasiemka jest przygotowana, żeby zaklejać, bo już sobie tam zakleiłam, jak wiecie, jedną rzecz. I to w sumie wychodzi z tego tyle na dzisiaj. Ja Wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie i dajcie też proszę znać, jak tam Wasze projekty Zero. Czy idzie Wam zgodnie z założeniami, bo ja miałam tą kolorówkę mocniej zużywać, no ale dobrze, że przynajmniej świetnie idzie z perfumami, a kolorówka w swoim czasie i też prędzej czy później te produkty pozużywam. Tego tutaj też widzicie, zużycie jakieś widać, ale nie da się tego tak ładnie zaznaczać jak w innych produktach, więc ja Wam po prostu tylko to tak pokazuję, że to jest, że ma się dobrze. Tu też jest taki prześwit właśnie, wydobywam go sobie, bo już też coraz mniej mi się nabiera na te pipetki tutaj tego produktu. Widzicie, tam ten prześwit jest widoczny, więc to też prędzej czy później będzie zużyte. Znając życie, to i tak pewnie całego produktu nie będzie się dało wydobyć z tych pipetek. Tu też, jak widzicie, wygląda to jak wygląda, tam też jest jakiś prześwit, więc te produkty w sumie długo, długo ich chyba raczej mieć nie będę. Możliwe, że do końca roku mi się uda. No ale wiecie, nie chcę obiecywać, bo różnie to potem w praktyce u mnie wygląda, tym bardziej, że ja maluję się rzadko. Ewentualnie też zauważyłam, to jej podpowiedziała koleżanka, że ona też używa po prostu standardowej pielęgnacji, ale maluje sobie na przykład tylko oczy, czyli mogę wykorzystać sobie ten wosk, tą kredkę, ewentualnie jakieś cienie. Zobaczę, może też faktycznie tak będę robiła, im będzie bardziej ciepło, żeby nie zapychać buzi, bo teraz kwasy na ten rok, właściwie po tej zimie, skończyłam na tą zimę.
I będę teraz wybierała się do kosmetyczki już na oczyszczanie wodorowe twarzy, a później na takie zabiegi bardziej pielęgnacyjne. Dobra, bo nie chcę też niepotrzebnie przedłużać. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, tak jak mówiłam, że Wam się podobało. Podzielcie się też proszę swoimi doświadczeniami, swoimi spostrzeżeniami i czy Wy faktycznie też wybrałyście kilka takich produktów, które chciałybyście w pierwszej kolejności zużyć. Dziękuję Wam jeszcze raz i życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!